A patrzę tam, kurde, normalnie po kolana taki pies mnie goni, nie? Kurde, widzicie, o, zestaw jest na drzewie. No taki ze mnie wędka, że normalnie chyba najgorszy. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jedziemy oczywiście niezawodną W S-ką na rybki nad rzekę. Złowić swojego pierwszego w życiu klenia. Dzisiaj jestem bardzo dobrze przygotowany, mam dwie wędki. Jedna wędka będzie na spławik, a druga jest na sam haczyk i będziemy łowić na chleb. A drugą, nie wiem, może na robaka. Zobaczymy, czy w ogóle coś uda mi się złowić. Moim marzeniem jest dorwać tego dziada, klenia. Dużo pisaliście właśnie, że mam tutaj przyjechać i spróbować na chleb. No i się was posłuchałem. Wziąłem chleb. No i wziąłem też robaki, bo kleń niby bierze na wszystko. No ale właśnie pisaliście, żeby bez spławika, żeby chleb sobie pływał. No i może akurat kleń się na to skusi. Jeśli nic nie złowię na chleb, to będzie tylko i wyłącznie wasza wina. Dobra, jestem już nad rzeką. Tutaj widzę, że jest takiej dużo drobnicy, o. Też pływają większe. I, tu je, I tutaj sobie zaczniemy łowić, bo widzę, że tam nawet się rzucają. Haczyk mam taki jeden z mniejszych. Dobrze wbijamy, żeby od razu nie zgubić. No i co, zobaczymy, czy uda mi się przechytrzyć. Kleń jest bardzo płochliwą rybą, więc trzeba rzucać bardzo delikatnie. Najlepiej tak, żeby w ogóle mnie nie widział, bo jak kleń nas zobaczy, to zaraz ucieka. I tu jest też bardzo płytko, więc kleń... O, widzieliście? Zaatakował chleb. No ale oczywiście nie połknął. Czyli coś się dzieje. Może akurat jakiś debil się trafi. Tylko mnie denerwuje, że płynie tam, gdzie nie ma. O, widzicie? Tam. Tam jest mój chleb. Jakaś drobnica to jest. Nawet nie da rady pyska otworzyć.
Zobaczcie, złowiłem swojego pierwszego klenia w życiu. Chyba to jest kleń. Albo to jest kleń, albo to jest po prostu okleja. Cholera wie. Dobra, odkryłem taką fajną miejscówę. Taka fajna zatoczka pod drzewem. Tam na pewno kleń czeka, jak coś spadnie mu do wody. Wąsuś mu rzuci. No i mamy rybę. Fajnie się mówi, ale ciekawe, czy w ogóle coś weźmie. Kurczę, tym łowieniem na chleb to też nie jest takie łatwe, bo to nie idzie w ogóle tym rzucić. Rzucam, kurczę, pół metra, metr od brzegu, a muszę dorzucić bardzo daleko. Dobra, w miarę daleko mi się udało rzucić. Teraz poczekamy tak pięć dziesięć minut. Jak nie, to pójdziemy sobie w tamto miejsce i będziemy wtedy rzucać tam po te drzewa. Zobaczymy tak pięć minut. Jak nic nie będzie się działo, to zawijam manatki na drugą stronę. No i co? Czekamy na pierwszego klenia. Choć już widzę, że to będzie bardzo trudne. No ale trzeba próbować. Jak to się mówi, trzeba spełniać marzenia. Szczupaka nie umiem łowić, to może klenia nauczę się łowić. Ale jak na razie to jest to dla mnie zagadka. To jest dla mnie taka nowa ryba, którą uczę się dopiero łowić. I to jest bardzo trudne, ponieważ kleń, tak jak mówiłem, jest bardzo płochliwą rybą. Dobra, te klenie są fajniejsze niż myślałem. No ale się nie poddaję. Idziemy tam na drugą stronę, tak jak mówiłem. O. Kurczę, szkoda, że mam dzisiaj gumowce. Bym się chociaż trochę ochłodził. Nie no, tam muszę iść. Normalnie tam widzę, jak ciągle się coś rzuca. Albo wejdę sobie tutaj. O. Kurde, jeszcze pokrzywy, nie? Jak nie urok, to sraczka.
Zobaczcie, złowiłem swojego pierwszego klenia w życiu. Nie za duży, no ale ważne, że jest. Chlup. Wiecie, co jest najgorsze na rybach? Że widzicie chleb, pod nią jest ryba, tam jest, tam je widzę, bo jest słońce i widzę dobrze dno. No ale co z tego, jak ryby pływają sobie po dnie. A mój chlebek, o, tam sobie pływa i się śmieje. Kurczę, no nie wiem jak to... No kurczę, nie wiem jak te dziady złapać. A te największe właśnie widzę, pływają sobie na dnie. No a chleb jest mój u góry. Mają go w dupie, za przeproszeniem. No ale jak mówię, się nie poddaję. O, tam łowiłem, to teraz tam się rzuca. Przyszłem tutaj, to tutaj nie ma ryb, tylko są tam, gdzie byłem. To jest taka zabawa wchowanego. Nie wiem, co jest grane z tymi kleniami, czy jak to tam się zwie. Powiem tak, kleń to jest najgorsza do złowienia chyba ryba. Łowię liny, szczupaki, ale kleń to jest chyba najgorsza i najtrudniejsza do złowienia ryba. No mają mnie w dupie i tyle. Zaś będziecie pisać, że jestem chy u, a nie wędkarz. No ale ja mam to w dupie. Ja to przyjechałem sobie, jak to się mówi, rekreacyjnie. Odpocząć, a nie połowić. Dobra, idziemy na kolejną miejscówę. Bo tutaj, gdzie jestem, to byłem z drugiej strony, to tutaj była ryba. Teraz tu jestem, to ryba jest tam, gdzie byłem przedtem. Tak jak mówię, to jest taka zabawa wchowanego. Jeszcze między takimi pokrzywami. O, i chuj, cały pogryziony. No ale czego się nie robi dla was. O, tu jest fajna miejscowa. Bo chociaż będę miał na widoku W S-kę. Ała, ała. Teraz jak tu wejść na dół, nie? Dobra, idziemy najwyżej. O, jaka fajna wysepka. No, tutaj można łowić. No kurde, znowu było branie i oczywiście pusty haczyk. Kurde, widzicie? O, zestaw jest na drzewie. No taki ze mnie wędkarz, że normalnie chyba najgorszy na całej YouTubie.
Kurde, jest. Zobaczcie. Złowiłem taką... Kurde, nie. Jest. Taki mały kleń, że nawet nie ma jak go trzymać w dłoniach. Najważniejsze, że jest. Drugi. Oczywiście rybka wraca do wody. W nagrodę, że dała mi się złowić. O. Plup. Dobra, zmieniam taktykę. Ściągam gumowce i wchodzę do, do, do wody. O cię chyu, ale zimna. No ale czego się nie robi, żeby złowić jakąś fajną rybkę. Ale jaja, nie? Tylko wlazłem do wody i wędkę poplątałem. Kurwa, ciągle myślę, że mam pijawkę gdzieś, nie? Chyba to był zły pomysł. O, jest kolejna rybka. Co to może być? Chyba okleja. Kurde, wlazłem do wody, żeby złowić klenia. A złowiłem niestety okleję. Najgorsza ryba, jaka może być. Jest kolejna ryba. No i kurde, znowu to samo gówno. Dobra, uciekam z tej wody. Kurde, bo się boję trochę tych pijawek. A i tak tutaj nie ma klenia. Muszę zmienić miejscówę i taktykę. O, nie ma to jak wsadzić mokrego buta filcoka. Kolejna miejscówa i kolejna klapa.
Tylko znowu przez te pokrzywy, nie? O. A i co? Kto jest lepszy? Ała, kurde! A jednak nie. Kolejny taki mały kleń. No ale nie po takie tutaj przyjechałem. Jak na razie to złowiłem dwa albo trzy małe klenie. Ale nie o to, ale nie o to w tym chodzi. Ja chcę dorwać jak największego. A takie glapy po pięć do dziesięciu centymetrów to mnie w ogóle nie interesuje. Więc idę gdzieś indziej. Jest jeszcze fajna pogoda, słoneczko świeci. No ale ryb nie ma jak nie ma. Wątuś jeszcze ich nie rozgryzł. I to nie będzie takie łatwe w jednym odcinku. Pisaliście, żebym łowił na ten zasrany chleb. Ale ten chleb to jest też gówno co wart. Dobra, jadę szukać nową miejscówę. Bo jak na razie to jest dupa blada. Kurde, powiem wam, tak dawno się nie bałem. Chciałem sobie jechać na drugą miejscówę. A patrzę tam, kurde, normalnie po kolana taki pies mnie goni, nie? Mówię, kurde, nie zatrzymuję się, tylko jadę W S-ką. I tylko się modliłem, żeby mi fajka nie spadła, nie? Bo jak mówię, fajka mnie spadnie, to kurde, ten pies mnie zagryzie, nie? No był większy, kur... No był większy niż do kolan. To był, kurde, taki jak cielak. I powiem wam, dawno się tak nie bałem. Tylko się modliłem, żeby normalnie mi W S K nie zgasła. Bo jak mówię, W S K mi zgaśnie, to mówię po mnie. Dlatego też chciałem nagrać zakończenie koła ambony. Mówię, jak dziad czasem nie będzie biegł, to mówię, chociaż wejdę na ambonę. No i co? Nie wiem, kiedy się wybiorę drugi raz na tą rzekę. Bo nie, bo nie ukrywam, normalnie aż jestem mokry. Dawno się tak nie bałem. I wiecie, nie? Jeszcze chcę trochę pożyć. No i co? Nagrałem to zakończenie, żyję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ale tak szybko na tą rzekę nie jadę. Pierdzielę te klenie. Jadę chyba nad jezioro. Do następnego. Bu. Nie no, muszę się odstresować takim płynem. trzy, dwa, jeden, go!
Ale pierdyknął. Ale kurde, powiem wam, dawno się tak nie bałem. No kurde, skurczybyk nie odpuszczał. Bieg chyba trzy kilometry. No ale W S K jest niezawodna i udało mi się zwiać. Jakbym jechał rowerem, to byłoby po mnie. No i na szczęście jeszcze będę pił w życiu żuberka. Nara. Bu.